Cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Poradnik Jacka. Wpadła jakaś tutaj nagroda. Naklejeczki progresywne można dodać do większości mówić. Pewnie każdy z Was już zdobył taką nagrodę. Oczywiście dzisiaj gramy o misję na Lisa. Chciałem zapytać, jak tam Wam idą Wasze postępy? Ja już kończę trzeci etap, jak widzicie. Pomalutku, kroczkami do przodu. Robię trzeci etap, za chwilę zaczynamy. 17 tysięcy i tutaj za to ukończenie 17 tysięcy badań, które się zbierają, to dostaniemy dzień konta premium, dosyłacz i dopałę do dosyłacza. Fajna sprawa, warto mieć. Warto też mieć lisa. I co, nakleimy mu? <laughs> Nakleimy, zasłużył sobie, to mu nakleimy. Wynik nie był jakiś tam mega imponujący. Masz. No ale nie będę miał mojej skórki, serio? Bo ja tam miałem panterę, skórkę. Szkoda by mi było moje pantery. To nie chcę. To nie chcę, bo jak ma wyjść bez pantery, zobaczcie, ja tu mam taką fajną panterkę. Widzicie pantereczkę? To jest takie specjalne ciapki. Ten kamuflaż też był do zdobycia. Oczywiście udało się go zdobyć, jak większość rzeczy w tej grze. Można zdobywać. Robimy maraton na lisa. Robię też jeszcze po kolei drzewko na polskie medy. U mnie to wygląda... Wybaczcie, że tak przeskakuję po tym wszystkim, ponieważ mam tyle czołgów. Ciężko byłoby go znaleźć po prostu, jakbym wcisnął. Siódemka już jest zrobiona, zbadana. Nie do końca, bo nie potrzebuję tego odblokowywać. Po co mnie to? Jak ja potrzebuję wyższy tier, nie? I od razu idziemy na skróty, idziemy tutaj, będziemy odblokowywać wieżę, wieżę, idziemy na dziewiątkę i po dziewiątce też odblokowujemy wieżę, wieżę, działo i wchodzimy na dychę od razu, nie? Bez badania niepotrzebnych pierdół. Żeby jak najszybciej zrobić sobie dziesiątkę. Siódemka. Co mogę powiedzieć o siódemce? Bardzo fajny czołg CS-44. Kilka razy mierzyłem się z dziesiątkami ciężkimi i powiem wam szczerze, daje radę, nie? Trzeba patrzeć, żeby szybko gąskować gościa. On ma 7 sekund przeładowania na tym trochę słabszym dziale, dlatego go nie maksowałem na to działo, bo on za wolno strzela. On ma niby 300 uszkodzeń i 168 penetracji, za to ładuje prawie 13 sekund. Jak widzicie, masakra. A to działo ma 240 uszkodzeń, 156 penetracji, 8 sekund przeładowania i mi to w zupełności wystarczało. Można byłoby sobie załadować takie co... Ale ja wiem, czy jest różnica między tym a tym aż taka duża.
No sami popatrzcie. Penetracja o 4 mm większa. No, celność taka sama, uszkodzenia takie same. Czy jest sens wydawać 13 800 punktów badań na wymianę działa, które jest niemalże identyczne? Moim zdaniem nie było sensu. Odblokowałem to, ale go nie kupuję tylko po to, żeby odblokować sobie CS53. I tutaj dalej będziemy sobie robić. I teraz tak, tutaj możemy sobie, jeżeli ktoś ma schematy, może sobie kliknąć. U mnie już nie ma, bo wykorzystałem na ten poprzedni czołg. Może sobie kliknąć wykorzystując badania. W ten sposób przyspieszymy robienie naszego drzewka. I w ten sposób będzie... Mnie tak naprawdę brakuje tylko tutaj wymaganych kredytów. Dlatego też zaglądam do magazynu. Promocja jest. Nie ma sensu sprzedawać, jak jest promocja, bo zamiast 10 tysięcy kredytów dostaniecie tylko 5. Więc szkoda wydawać. Poczekam. Promocja się za niedługo skończy i będzie można... Ja tego nie użyłem, dlatego chcę to sprzedać, ale poczekam, jak cena z powrotem skoczy na swoje miejsce, będzie kosztowało 10 tysięcy, wtedy mi się momentalnie tutaj zbierze kredyty. A jak zrobić, żeby szybciej zbierać kredyty, to już wszyscy wiecie. Klikamy sobie ósemki premium najlepiej. Ja muszę to kliknąć tutaj, bo mam tego tak dużo. Co, ładnie posprzątałem? <laughs> Ósemeczki premium.
Jeszcze mogłabym się doczepić, ale...
Oczywiście, oczywiście. Bierzemy sobie niszczyciele, bo niszczyciele biją po 500. Bardzo ładnie zarabiają dzięki temu. I co? Odpalamy bitewkę i jedziemy. Zapraszam Was na kolejną bitwę Su-130 PM. Jest to czołg z poprzednich maratonów. Też go zdobyłem w maratonie. Oczywiście nie robiłem maratonu całego do końca. Tylko maraton był zrobiony do pewnego momentu, tam nie wiem, do 8 chyba etapu. I było po prostu wykupione, bo nie mam czasu grać po 50 tysięcy badań zbierać. Poza tym wydaje mi się, że szkoda życia na grę w kółko i tylko w kółko, bo jeszcze ma się rodzinę, ma się przyjaciół, znajomych, trzeba gdzieś jechać, trzeba kogoś odwiedzić od czasu do czasu, prawda? Co my tu mamy? Kogoś do Plutonu by się wypadało zaprosić, żebyśmy mogli mieć więcej o 10, o 15% więcej kredytów. I jedziemy. Oni tu jadą na to wzniesienie. Ja się nauczyłem <laughs> już na ślepo strzelać w to wzniesienie. Jak tam stoję po drugiej stronie, nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł tu wjeżdżać. Nie będę tu wjeżdżał, zjadę sobie na dół.
Jadę sobie na dół. Tu do końca tą alejką i postrzelamy sobie na górkę. Jak nic nie będzie, to się po prostu przeniosę. Pomogę chłopakom ciężkimi czołgami. Będą walczyć na zakręcie, to tam jest tak zwana mordownia, przepychacz, to będę im tam pomagał. Dobrze, jak skończę, to przyjdę. Gracz dołączy do plutonu. Bardzo dobrze. Czy się tutaj ktoś pojawi? Nie sądzę. Już by go tam chłopaki z góry widzieli. O, sojusznik już tam nabija. Widzę sobie punkcików doświadczenia. Damage'a. Troszeczkę ryzykownie, ale warto? Nie weszło. Weszło. Nie weszło. Po spocie. No ale jak się wycofam, to... Ja wiem, że oni by chcieli sobie postrzelać z dystansu do nich. To nie weszło. A to dziwne. No właśnie. Skoda się pewnie ładuje. Już jeden strzał oddał. 1 za 1. I jedziemy dalej. Chłopaki tu teraz wszyscy wpadną nasi, to zrobimy taką rzeź. Taki <clears throat> bałagan. Chowamy się za kamień. Już chłopaki mi z tyłu pomagają. A wychyl się. Zobaczysz, jak szybko zejdziesz. Już kończę ładować. Ładnie mi polosowało 608. Dobrze. Bardzo dobrze. Musimy pomóc tu na przepychaczu, tak jak mówiłem. Papugi cicho! Maciek! Nad głową mi chowam. Odcinek nie mogę nagrać. Ostatni odcinek też musiałem usunąć, bo tak skrzyczały, że nie było w ogóle słychać, co mówię, nie? Nie! To było niepotrzebne. To było niepotrzebne. Po co ja tam wyjechałem? Trzeba było chwilę poczekać.
Ale odwaliłem numer. Trzeba było chwilę poczekać. Zagadałem się, niepotrzebnie wyjechałem. Jakbym poczekał chwilę, mógłbym go na dwa strzały jeszcze wyeliminować. A tak, widzę, że jeszcze lwę przepchnął. Chłopaki, pomóżcie tutaj. Halo. No nie chcą pomóc, no. A co tam u sojusznika? Bronią bazy. Jest 9-7, możemy to jeszcze wygrać. 10-7. Powiem wam tak, dzisiejsze bitwy od samego rana, jak zauważyłem, wszystko jest na porażkę, nie? Każdą bitwę, którą zaczynałem, kończyła się dzisiaj porażką. Zagrałem może 2-3 bitwy dzisiaj i wszystko kończyło się porażką, więc to będzie chyba pierwsze zwycięstwo. Ale pomyślałem i tak nagram dla was odcinek, żebyście widzieli, co się dzieje. Jest teraz maraton na tego lisa. Już zauważyłem, dużo lisów jeździ. Dużo lisów już jeździ. W tej bitwie nie widziałem lisa, ale jeździ już dużo lisów i ludzie się chwalą, że dobry, naprawdę dobry, zwinny, zwrotny, szybkostrzelny. Ja uważam, że też jest czołg warty uwagi, tym bardziej, że będzie nam zarabiał kredyty, będzie nam zdobywał doświadczenie dla załogi i będzie nam zbierał doświadczenie wolne na badanie naszych czołgów z drzewek technologicznych. Także warto go mieć, warto nim jeździć i warto o niego powalczyć. Tak uważam, ale nie, to nie znaczy, że mamy spędzać całymi dniami przed komputerem czas, prawda? Są też inne rzeczy ważne i ważniejsze. Bitwa, widać, ma się ku końcowi. Nikt nie chce wyjechać, boją się stracić. O, oni są na ogryzku, no to już długo to nie potrwa. Kolega sympatyczny Zezol. <laughs> Nie trafił. No i za drugim strzałem. Dobrze, że on ma dwa pociski w magazynku. Po 350 średnio uszkodzenia na strzał. Przeładowanie jest około 20 sekund. Także fajny jest ten czołg, bardzo go lubię, bardzo lubię nim jeździć i grać. Tylko trzeba grać nim bardziej na dystans, bo to jest czołg średniej. Trzeba grać nim bardziej na dystans, bo on jest bardzo podatny na wszelkiego rodzaju uszkodzenia. Co strzał od kogokolwiek, automatycznie pada nam celowniczek. <laughs> A tutaj zgrywanie celownika jest tragiczne wręcz. Pięknie. Jeszcze Emil został, 4 pestki pewnie już sprzedane, więc już nie ma się czym bronić. I koniec bitwy. W ten sposób kończymy tą bitwę. Wracamy do garażu, mamy niecałe 2000 uszkodzeń. Szkoda, że wyjechałem, naprawdę żałuję, niepotrzebnie zagadałem się chyba za dużo.
Wracamy do garażu. Zbieramy badania. Za chwilę będziemy mieli następny etap. Zaczynamy czwarty. Mam nadzieję, że dzisiaj ten czwarty etap. O, nową zdolność mam nawet. Wow. Wow. Słuchajcie, za tą bitwę zarobiłem 124 553 grając w Plutonie. Także nie mam żadnego dopalacza włączonego. Jest to po prostu czołg premium, który zarabia. I kupiłem sobie 14 dni konta premium na czas trwania właśnie tej akcji na Lisa, żeby zbierać więcej kredytów. Do tego jeszcze pewnie doszła jakaś nagroda. Tak, doszła nagroda, wydarzenie. Dostałem jeszcze 50 tysięcy. Normalnie bym zarobił 75 tysięcy blisko za tą bitwę i dodano z zasobów rezerwowych jeszcze 12 455 kredytów. Stąd taki ładny wynik z zarabianiu. Zobaczcie, dałem tylko 6 strzałów, 4 celne, 4 przebicia i zrobiliśmy prawie 2000 uszkodzeń. Dlatego uważam, że warto robić lisa, bo lis też będzie mniej więcej tak zarabiał. Każdy strzał to będzie dodatkowy kredyt na jego korzyść. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was na następne odcinki, na pewno będą fajne i ciekawe. I mam zamiar za chwilę wrzucić jeszcze moją załogę MVito, która będzie fajnie komentowała bitwę. Dużo ludzi się mnie pyta, skąd ja to mam. Zapraszam Was do linku w opisie. Link w opisie będziecie mieli, skąd wziąć dźwięki z załogi. A dalej to już musicie sobie po prostu wymienić w folderze mods. Jak wejdziecie do folderu World of Tanks, musicie wymienić sobie w folderze mod, wstawić tam kopertę z nowym patchem i będziecie mieli wszystko normalnie ustawione. Gra będzie normalnie odpalała. Także polecam Wam bardzo serdecznie ten mod MVito. Mnie się bardzo podoba, urozmaica grę, rozwesela nawet przy porażce. Takie śmieszne komentarze <laughs> mają, że naprawdę boczki zrywać. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na następny. Cześć Wam!